Cześć, dzień dobry, jest trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czytamy Biblię w całości, jesteśmy w Dziejach Apostolskich i powinniśmy być w rozdziale czwartym, ale jesteśmy w rozdziale drugim, mam dwa dni opóźnienia, ale co zrobić, takie życie. I w dzisiejszym rozdziale będzie o Pięćdziesiątnicy, mowa Piotra do, mowa świętego Piotra do tłumu, potem pierwsze nawrócenia, pierwsza wspólnota chrześcijańska i na tym się będzie kończył rozdział drugi. Z tym rozdziałem wiąże się dosyć ciekawa historia właśnie sprzed roku, e, właśnie, która się zadziała właśnie w Pięćdziesiątnicę, czyli w dzień zesłania Ducha Świętego. Za tydzień, dosłownie w tą niedzielę najbliższą, będziemy przeżywać właśnie to święto. I bardzo nam się to ładnie zgrywa, że akurat czytamy Dzieje Apostolskie. Jesteśmy na początku tej księgi, że ona będzie właśnie w okolicy tego zesłania Ducha Świętego czytana. No dobra, a zatem czytamy Dzieje Apostolskie, rozdział drugi. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały im się też jakby języki ognia, które się rozdzielały, i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jeruzalem pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak tamci przemawiali w jego własnym języku. Czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Mówili pełni zdumienia i podziwu. Jakież więc każdy z nas słyszy, jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie i Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Zdumiewali się wszyscy i nie wiedzieli, co myśleć, co to ma znaczyć. Mówili jeden do drugiego, upili się młodym winem, drwili inni.
Wtedy stanął Piotr razem z jedenastoma i przemówił do nich donośnym głosem. Mężowie, Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jeruzalem, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Ci ludzie nie są pijani, jak przypuszczacie, bo jest dopiero trzecia godzina, ale spełnia się właśnie to, co powiedział prorok Joel. W ostatnich dniach, mówi Bóg, wyleję ducha mojego na wszelkie ciało, ducha mojego mm, yy, i będą prorokować synowie wasi i córki wasze. Młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy sny. Nawet na niewolników i niewolnice moje wyleję w owych dniach ducha mego i będą prorokowali. I sprawię dziwy na górze, na niebie i znaki na dole, na ziemi. Krew i ogień i kłęby dymu. Słońce zamieni się w ciemności, a księżyc w krew, zanim nadejdzie dzień pański, wielki i wspaniały. Każdy, kto wzywać będzie imienia pańskiego, będzie zbawiony. Mężowie izraelscy, słuchajcie tego, co mówię. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie. Tego męża, który z woli, postanowienia i przewidzenia Boga został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim. Bo Dawid mówił o nim: miałem Pana zawsze przed oczami, gdyż stoi po mojej prawicy, abym się nie zachwiał. Dlatego ucieszyło się moje serce i rozradował się mój język. Jakże, także i moje ciało spoczywać będzie w nadziei, że nie zostawisz duszy mojej w otchłani, ani nie dasz świętemu Twemu ulec rozkładowi. Dałeś mi poznać drogi życia i napełniasz mnie, i napełnisz mnie radością przed obliczem Twoim. Bracia, wolno powiedzieć do was otwarcie, że patriarcha Dawid umarł i został pochowany w grobie, który znajduje się u nas aż po dzień dzisiejszy. Więc jako prorok, który widział, że Bóg przysięgę, przysiągł mu uroczyście, iż jego potomek zasiądzie na jego tronie, widział przyszłość i przepowiedział zmartwychwstanie Mesjasza, że ani nie pozostanie w otchłani, ani ciało jego nie ulegnie rozkładowi.
Tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Wyniesiony na miejsce po prawicy Boga, otrzymał od Ojca obietnicę Ducha Świętego i zesłał go, jak to sami widzicie i słyszycie. Bo Dawid nie wstąpił do nieba, a jednak powiada: rzekł Pan do Pana mego, siądź po mojej prawicy, aż położę nieprzyjaciół Twoich jak pod, jako podnóżek stóp Twoich. Niech więc cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego ukrzyżowaliście, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. Gdy to usłyszeli, przejęli się do głębi serca. Cóż mamy czynić, bracia? Zapytali Piotra i pozostałych apostołów. Nawróćcie się, powiedział Piotr do nich, do nich Piotr. I niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie w darze Ducha Świętego, bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których Pan Bóg nasz powoła. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał: ratujcie się spośród tego przewrotnego pokolenia. Ci więc, którzy przyjęli jego naukę, zostali ochrzczeni i przyłączyło się owego dnia około trzech tysięcy dusz. Trwali oni w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, którzy uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, spożywali posiłek w radości i prostocie serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. U. Bardzo mocny ten rozdział jest. Jest tu wiele tych elementów no, budowania Kościoła nowego, tak? Pod wpływem Ducha Świętego. Apostołowie napełnieni tym Duchem Świętym wychodzą, Piotr, odwa- Piotr odważnie głosi. Ale ja chciałem powiedzieć o tym właśnie, co mnie spotkało rok temu. Właśnie w ten dzień Pięćdziesiątnicy miałem robić wprowadzenie do czytania I miało być zupełnie inne czytanie. <clears throat> No i wtedy przyszedł nasz odpowiedzialny i przyniósł mi, że ma być to czytanie. Właśnie o Pięćdziesiątnicy. Drugie, drugi rozdział Dziejów Apostolskich, tam początek. Nie pamiętam dokładnie do którego momentu, ale jeszcze o tym nie było. No i ja musiałem na biegu szybko zrobić, przygotować wprowadzenie. Zacząłem szukać po internecie, co by to miało, co miałbym powiedzieć na temat tego rozdziału, bo nawet go nie znałem. No i właściwie wyszedłem nieprzygotowany kompletnie, <clears throat> a, a powiedziałem naprawdę dobre wprowadzenie. No właśnie z ducha takie, z ducha, bez kartki. Jak pamiętam, miałem z tym duże problemy, żeby mówić tak, wiązać ładnie fakty, nie tak, żeby powiedzieć gładką wypowiedź. Gdzieś tam mi się zawsze ta wypowiedź szarpała. A w tamtym momencie po prostu wyszedłem, powiedziałem i to tak precyzyjnie, to co miałem zapomnieć, to co miałem zaplanowane, żeby powiedzieć, a, a Pan Bóg chyba tego nie chciał, żebym to mówił, więc to zapomniałem. <clears throat> Powiedziałem to, co miało być powiedziane. Jak sobie do tego wracam, to mi to przypomina właśnie to, jak, jak Pan Bóg potrafi <clears throat> dać człowiekowi taką nutkę tej, tej mądrości jakiejś, która, która nie, podcho- nie pochodzi właśnie od człowieka, nie? Która pochodzi właśnie z Ducha Świętego. I ja byłem sam w szoku, jak ja to powiedziałem, nie? Było to naprawdę niezłe. E, Właśnie o tym samo mi to jakoś przyszło, że to nie przychodzi w takich nagłych, mocnych wichrach i tak dalej, ten Duch Święty, tylko w tym takim, w takiej łagodności, że oni zaczęli mówić obcymi językami, tak? Nie było to takie, jak to wcześniej, ten szum, uderzenie wichru i tak dalej. I to jest gdzieś e, o tym, jak jest Eliasz. Ale tutaj chyba yy, łagodny powiew Eliasza. A to wszystko jest w dziejach. Yy, nie, nie wiem, tu nie ma nawiązania. Nie wiem czemu, ale właśnie to jest trochę podobieństwo do tego, że Eliasz, do Eliasza ten Bóg nie przemawiał przez wicher gwałtowny, tylko łagodny powiew. Właśnie potrzebna jest to, ta uważność, żeby tego nie przegapić, nie przespać tego działania. No i tutaj jak ten Piotr wychodzi, mówi, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża. Ten Piotr, który był takim strachajłą, zawsze się tam bał, wycofywał albo gadał głupoty, nie? Tutaj nagle mówi takimi mocnymi słowami. Przecież oni byli narażeni na śmierć, po prostu, mówiąc krótko.
Cały czas było, były te prześladowania, takie prześladowania, no po prostu blu, mogli być uznani za bluźnierców, tak? I, i zabici. No ale pod wpływem tego działania przyszły te nawrócenia. No i mamy tu pierwsze sumarium. Ja słuchałem o tym. Bardzo ciekawy filmik na YouTubie. Właśnie, że tam mowa Piotra, sumarium, potem w następnych rozdziałach też będzie mowa kolejna i znowu sumarium, tam trzy sumaria do piątego rozdziału chyba. Ale nie wiem, gdzie ja tego, nie wiem, gdzie to jest. Jakby ktoś miał i chciał mi to podlinkować, to chętnie. Bo, bo gdzieś tego nie zapisałem, a to był bardzo ciekawy filmik na temat właśnie tych początków dziejów apostolskich. No dobra, ja na dzisiaj kończę. Do zobaczenia w następnym filmie. Z Panem Bogiem. Cześć.